Bez żadnych zakłóceń i opóźnień trwają prace przy rozbudowie świetlicy wiejskiej w Łażanach. Inwestycja jest realizowana zgodnie z opracowanym harmonogramem, a sam wyremontowany obiekt ma zostać oddany do użytku jeszcze w tym roku.
W kolejnym etapie będziemy robić już na dwóch częściach, czyli będziemy zaczynać od instalacji.
A kiedy zakończą się wszystkie prace?
Tego nie jestem w stanie w tym momencie powiedzieć, ponieważ wszystko jest uzależnione od pogody.
Remont świetlicy jest finansowany ze środków budżetu gminy Żarów oraz pozyskanego dofinansowania z samorządu województwa dolnośląskiego. Koszt remontu to ponad 800 tysięcy złotych, a przyznane dofinansowanie wynosi 500 tysięcy złotych. Stan surowy budynku jest już zakończony. Zakończył się także montaż okien na świetlicy, a w tej chwili ekipa budowlana pracuje przy ociepleniu budynku. Trwa również montaż nowych instalacji. Zgodnie z planem świetlica wiejska po remoncie ma zostać oddana do użytku mieszkańców w trzecim kwartale 2020 roku. Zajęcia tutaj będą prowadzić pracownicy Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, bowiem obiekt znajduje się w zarządzie naszego ośrodka kultury.
Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie jako nadzorca, zarządca tego obiektu chce doprowadzić do takiego stanu, aby to miejsce było centrum kultury, centrum wsi, gdzie wokół tego właśnie miejsca będziemy skupiać wszystkich mieszkańców wsi Łażan, różnych pokoleń, czy to dzieci, czy osoby starsze, czy seniorów, każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Planujemy też szereg zajęć, zorganizowanie szeregu zajęć tutaj na tej świetlicy.
Świetlica będzie również służyła lokalnej społeczności, a także prężnie działającym tutaj Stowarzyszeniu Miłośników Łażan Przyjazna Wieś, Kole Gospodyń Wiejskich i Klubowi Sportowemu Zryw Łażany.